Shadows are falling. I've been here all day. It's too hot to sleep. And time is running away.
Witam was, moi kochani, z tej strony Dirdu i witam was w kolejnym odcinku Never Alone razem z MatBet.
Hej.
Będziemy dalej brnąć w tą tundrę i przemierzać kolejne zimowe stepy. Ja jestem tą dziewczynką małą, którą tam widzicie, a MatBet ma spazmy. <laughs> Idziemy dalej.
Aglaan aqarauqpakłiŋak sagviŋait.
Pamiętam, że to był mały chłopiec.
Immiññaurat sagviġmiut samaŋŋa nunami.
Oj, no co mam zrobić?
No, co ty robisz?
Trzeba tu zejść. Ty musisz przeskoczyć.
Tam są dzieci.
Biegnij, biegnij, biegnij. No.
Ten wiatr mi na to pozwolił. Albo nie. Albo jestem zajebisty. No kurde.
To może musisz jakieś duchy przywołać znowu.
No jak? Bo ja nie robię tego sama. Jezu, te dzieci są straszne.
Nie wiem, co ty tu musisz zrobić.
Ja też nie.
Z wiatrem musisz skoczyć. Ja też.
Ale nie tym.
Ha? Widzisz, jaki miałem pomysł?
Brawo. Widzisz, kurde, te dzieci są straszne.
Mów głośniej troszkę, kochanie.
Nie. Widziałeś?
Musisz się poodbijać. Teraz. Ojej, oj.
O fuck, troszeczkę.
Musisz tak od razu. Bach, bach.
Ale nie mogę. On sam idzie.
O, oj, spadłem.
O nie.
Przepraszam. Przepraszam.
Nie idź tam. No.
Ja tu poczekam.
No dobrze, ale przesadzasz.
Dobra.
Ty nie skacz tak, bo ty skaczesz lżej niż ja.
Qaiguiñ tutiiŋ
Że jak bliżej.
Czekaj. Nie.
qallaktuq iñuguŋaruaq
Co?
A, myślałam, że tunel.
Nic nie ma.
Coś było o sobie. A, dobra, już rozumiem.
Qanuq uuma ilisimaniqpaŋa? Isumallaktuq niviaqsiaġruaq. Qanuq piitupura qaunagiŋagikpiñ qiḷautiga pigigukku ikayuġniaġaluarikpiñ timun tainna nunaaqqi savaaġitilaaŋa.
Człowiek sowa? Śmieszne ma oczy.
Ogólnie jest super jest zrobione. Nic już, tylko tyle?
No.
Czekaj. Tak, wiem.
Kwadratem. No i dalej, dalej, dalej.
O, to znowu to dziecko. O, no nie.
Uff, prawie. O Boże, gdzieś spadłem.
Ale właśnie nie wiem, czy my mieliśmy iść tu.
Chyba tak. Ja mogę przesuwać.
Czekaj. A, Nuna, czyli tylko ty.
Ty nie za wygodnie ci?
No i nie mogę tego robić. A, bo to nam światło da.
Ale jaja.
Jeszcze musisz.
Nie mogę już dalej.
No. Możesz.
Wskrobiesz się na tą ścianę.
Nie mogę.
Co się kłócisz?
Dalej.
<laughs>
No co teraz?
Ja musimy zejść na dół.
A, uj.
Qiḷaurauraaqtuat niviaqsiaġrualuum
<laughs>
Co?
Gdzieś ten typ sobie walił po głowie tym bębenkiem.
aasii alivḷugin suna tuktusuglugu.
O, chyba trzeba będzie uciekać. Biegnij. Szlak.
Nie wiem, czy mam tam skoczyć. A. Uważaj.
Fuck. Musimy tu stać. Chodź tu. Bo on w nas celuje. Dobra, starczy. Oj, oj, oj. Biedny niedźwiadek. Znaczy lis.
Jaki niedźwiedź?
Biegnij, uciekaj. Wystarczy? Tak.
Nie. Ale zaraz rzuci.
Uciekł. <laughs> Wszyscy uciekli.
A, i ty sobie weźmiesz ogień.
Niviaqsiaġrualuum savatuqumiaqługu immiññaurat.
Nie. Jakiś bębenek mam na plecach teraz.
A, coś wzięłaś.
Paqitkaa ukpium qiḷaugiŋa.
A, bo ty miałeś coś zrobić dla tego staruszka. Stój.
A to będzie git.
Tam dalej masz linę.
A, tu mam linę.
Ale musisz przeskoczyć, uważaj. A.
Musisz to przesunąć.
No wiem, widzę. Kurde, podoba mi się ta gra.
Mi też.
Jeśli chodzi o w takim koopowym znaczeniu, nie? Że w takiej, wiesz, że pomagamy sobie nawzajem. To mi się bardzo podoba.
Mi się podoba ogólnie fabuła, znaczy mimo że nic na razie jeszcze nie ma, to że właśnie to mi się podoba, że na razie musisz czekać, żeby coś się działo.
Niviaqsiaġrualuq utiŋaruq qiñaġniḷigaaqhuni.
I ten facet mi się podoba.
<laughs>
Ukpik quviatchapaluŋaruq. Aasii tavra piviuttaġiñiutikiallavagaa niviaqsiaġrualuq. Tainnaqhuni aitchuutiksraqaŋaruq. Ukpik uqaluq.
Bola.
O, co?
Ebola.
Ukvauna qaunagiŋmagiga kilivŋimun.
Te kule, to bolas się nazywa to.
To czym rzuca. To czym rzuca, tak?
No bolas, tak.
No chodź.
<laughs> O, widziałeś?
Masz tego kilka, czy tylko jedno? Dobra. Dobra, przestań. Tak, zaatakuj własnego lisa. Szkoda, że nie nazwali go. To jest po prostu Fox. Mógłbyś?
No. Chłop.
Na górę. No, zaatakuj to.
To nie jest takie proste. To jest bardzo nawet trudne, <laughs> chciałem ci powiedzieć. O, duszka przywołałem.
Teraz już nie ja to robię.
Nie wiem.
A, czekaj, bo nie pojawiło się miejsce, w którym mam skoczyć.
Teraz już jest.
Albo ja po prostu nie zauważyłam, że ja go przywołałam.
Chodź. A ty masz kurde wyskok, kobieto?
No ja mam...
O Boże.
Nie spodziewałam się tego.
Ale zjebaliśmy to równo. Nikt się tego nie spodziewał. Coś stało. A.
A, dobra. Wcześniej też to może miałeś, tylko...
Tylko rzuciłem na pałę i trafiłem.
I trafiłeś. Trzymaj! Jezu. Uważaj, wiatr. A...
Tavra tainna igliqhutik.
No, miś.
Niviaqsiaġrualuum atuġaa ukpium aitchuutaa.
No przepraszam, zapominam o tym. Jestem lamą.
Czekaj. To ja przywołuję to coś, ty musisz to strzelić, dopiero duch jest.
Fucking shit. Patrz na to.
No weź, proszę cię, graj.
To nie jest takie proste w to trafić.
Uważaj wiatr.
<laughs> Zabiję się zaraz.
No bo ty się bawisz, a nie grasz.
Nie, bo nie umiem w to trafić. Chcesz spróbować? To nie jest takie proste.
Wiatr.
Ale przynajmniej trafiłem. Aha.
No co ja mam zrobić?
No zejdź tam.
No, ale ja nie mogę nic z tym zrobić. A, ja mogę to przywołać. A, okej, to idzie za mną. Misiak, ty nie miałeś tu spadać. To ja miałam wejść. Wiesz o tym. Prawda?
Ja chcę w to lujnąć.
No dobrze, no to mówię, że ja to bym przyniosła, a ty ciągle musisz być, o ja umiem.
To jest pelikan?
Nie wiem.
Jakiś bocian? O, jaka synchronizacja w skoku.
Coś czuję będzie, że będzie się wiatr.
Nawet prosto w górę trafić nie umiem. Będziemy musieli wiatru skorzystać, żeby zeskoczyć. Nie z tego. Teraz. Oj. Oj. Teraz. Brawo, kochanie.
Silataanik naaqqiŋata iññuqłukkasuġa.
O nie. To on. Fu.
Musimy uciekać.
Iññuqłuum tautukamiuŋ nutqaqugaa.
On chce nas zjeść.
Aglaan niviaqsiaġrualuq
O fu. Ty, jak on rzuca kulami ognia?
Tak jak ty strzelasz.
sapiġnaqsimak.
Misiak, teraz nie ma czasu na twoje te.
Ja nie umiem tym gry.
Qinnaviksaamiaqsuqtuatukamiuŋ
Mogę w niego rzucić?
tavra ivaqtani.
Nie możesz.
To jestem słaby. Szybko, szybko, szybko. W momencie zagrożenia mój aim wskoczy do 250%.
A, dobra. Myślałam, że tu jest przepaść wielka.
Biegnij dalej, biegnij dalej. Shit.
Ech. Jezu, jak ta gra trzyma w napięciu.
O Jezu.
Matko boska. Jezu, give me the bola. Give me a bola! No nie gadaj, że to było śmieszne. Ja naprawdę próbuję być poważny, ale...
Tak? <laughs> Kim ebola? No misiak.
No staram się!
A, to nas
A! Przepraszam, przepraszam.
No nie.
O, jeszcze cię zabił, frajer. Dziad pieprzony.
Dobrze odtąd.
Gruby i brzydki, nie ma zębów i ma świąd. <laughs> Muszę go trochę powyzywać, żeby się nie czuł. Nie dam ci eboli, ebola jest moja.
No.
Wow, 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 jesteś niebezpieczny, kinda. A czyli on tej boli szukał.
No tak. Oh shit.
Oj, oj, oj. Papa.
Anniqqaallikkaluaqtuk aglaatkigrauniŋak siqsisiiññaq.
Pożegnaj się z panem. Papa, frajerze.
Wydaje mi się, że będzie jeszcze gorzej.
I tutaj, moi kochani, skończymy odcineczek. Jestem gorszy niż Borsat. <laughs> Z tymi reklamami. Nie, z reklamami nie. Z odcinkami Mody na sukces. No, to ja się z wami żegnam. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Także zapraszam was na Facebooka i Twittera i żegnam was do następnego odcinka. Babatki!
Pa.
Shadows are falling. Help me.
Po więcej rozrywki odwiedź także www.gamesboard.pl.